Ostatnio ja z moimi przyjaciółmi założyliśmy survival i od samego początku chciałem zbudować budowlę, która będzie zapamiętana na długo. I w dzisiejszym odcinku przeżyjecie tą przygodę ze mną. Zbudujemy wielką budowlę, która na 100% będzie zapamiętana aż do końca serwera. Ale zacznijmy od początku. Od razu zebrałem drewno wiśniowe i zebrałem jego sadzonkę, bo może przyda się później. No i zaczęliśmy się uzbrajać. Gdy byliśmy już uzbrojeni, zaczęliśmy szukać też wioski, a po drodze znalazłem pieska i go oswoiłem. No i Bartek później znalazł wioskę. Poszłem do niego, lecz wioska mi nie pasiła i wtedy zmieniłem sobie wygląd Minecrafta też z Hold My Items, Iris i Solidum. Minecraft wyglądał o wiele lepiej. A ja przez kolejne 2 godziny szukałem dobrego miejsca na bazę. Przy okazji oswajając kolejne dwa pieski. W końcu, gdy znalazłem, zacząłem budować. Tutaj macie szybki timelapse, jak budowałem domek. Tak prezentuje się on końcowo. Napiszcie w komentarzach, na ile go oceniacie. Przerwę dosłownie na sekundę. Chciałbym, żebyście zasubskrybowali ten kanał i dali łapkę w górę, ponieważ to mnie motywuje i lecimy po 1000 subskrypcji. No i już zapraszam do oglądania. Po zbudowaniu domku poszłem jeszcze do Netheru. Chwilę po tym Blari i Retuś przyszli do mnie i Blari pokazał mi dwa bastiony. Retuś po chwili wrócił do swojej bazy, lecz Blari się tu na chwilę osiedlił. Okazało się, że pod sobą miałem też Trial Chambers i postanowiłem się do niego udać. Niestety po paru minutach nie udało mi się zdobyć miejsca i tylko zmarnowałem sobie czas. Dlatego poszłem do kopalni zebrać dużo materiałów, a przy okazji udało mi się zdobyć kilof z Fortuną 3. No i postanowiłem go przetestować. Tak mijały kolejne dni, aż w końcu przyszedł dzień na zbudowanie głównego celu odcinka. Więc czym prędzej zacząłem zbierać materiały. No ale ja dalej wam nie powiedziałem, jaki jest mój plan. I chyba to jest idealny moment, żeby wam go przedstawić. Mam plan zbudować taki oto zamek na single player. Oczywiście wyznaczyłem sobie schematic, jak on ma wyglądać. Chciałem zobaczyć, czy jest on ok. Od razu potem przeniosłem się na nasz survival i wkleiłem schematic. Teraz trzeba tylko zebrać materiały i budować, lecz nie wiedziałem, że to zajmie mi aż tyle. Po zebraniu materiałów zacząłem budować i to zajęło mi bardzo długo.
Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie. I koniecznie napiszcie, co mam dodać do środka, bo jest tam jeszcze dużo miejsca. Widzimy się w kolejnym odcinku.